Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj robimy sobie tutorial na taką słodką gumkę do włosów. Nie wiem, czy to można nazwać scrunchie, ale tak, coś w tym stylu. Więc tak, od czego będziemy zaczynać? Ja tutaj mam resztki swoich włóczek. E, to są prawdopodobnie mm, Jeans Plus. Ja Wam oczywiście podlinkuję to wszystko, podlinkuję albo rozpiszę po prostu w opisie, więc wszystko będziecie tam mieć. Ja mam szydełko tutaj czwórkę. To jest dla mnie jak najbardziej optymalne, więc z tego skorzystam. Mój pierścień do szydełkowania oczywiście to jest, to nie jest niezbędne, <laughs> ale dla mnie bardzo przydatne. Nożyczki do obcinania. Oczywiście gumka do włosów. Ja mam jakąś najtańszą, byleby nie było metalu, bo tego nie lubię, z Rossmanna. No i nitkę do zszywania. I tak, już pokazuję, co tutaj robimy. Ja sobie zacznę od tej, ja się zastanawiam, od tej czy od tej zacząć. Hmm, chyba sobie zacznę od różowej. Muszę się odplątać, ok. I tak, słuchajcie. Będziemy zaczynać od zwykłego slip, slip stitcha, czyli w taki klasyczny sposób. I teraz słuchajcie tak, nasze szydełko sobie przerzucamy tutaj, o, i przerzucamy włóczkę z tej strony tutaj, w ten oto sposób. I w taki sposób zahaczamy się na naszej gumce. I tutaj będziemy robić półsłupki przez całą szerokość naszej gumki, aż zakryjemy dosłownie wszystko. Więc ja tutaj nie będę Wam podawać jakiejś konkretnej liczby, ponieważ możecie mieć różne gumki, <laughs> więc e, spokojnie dopasujecie resztę tutorialu pod wielkość czy tam obwód Waszej gumki bez problemu. Tutaj, żeby zakryć całość, możecie sobie właśnie troszkę przesuwać, o, te założone, żeby, żeby to tak fajnie tutaj wpleść w całość. I to, słuchajcie, robimy do samego końca, czyli jak już nam się skończy gumeczka, to przejdziemy dalej. Ok, i tutaj, słuchajcie, doszłam już do końcówki naszego okrążenia, już okrążyłam naszą gumeczkę i teraz, słuchajcie, będziemy robić oczko ścisłe, pierwsze oczko, od którego tutaj zaczynaliśmy. Więc tutaj tylko, uwaga, nie będziemy przeciągać tej niteczki, ją możemy sobie już uciąć. I zmieniamy kolor, w moim przypadku to jest właśnie taki uroczy zielony. I przeciągam sobie O, w ten sposób. I teraz, żeby to zabezpieczyć, ja sobie tutaj jeszcze zawiążę dwa supełki. Ok. I teraz tak, robiąc dalej, ja sobie te wszystkie trzy niteczki będę przekładać na przód tutaj. Głównie dlatego, żeby przy okazji robienia już je sobie schować. I teraz słuchajcie, naszą sekwencję zaczynamy od dwóch oczek łańcuszka i dalej będziemy robić słupki. I właśnie te niteczki sobie biorę tutaj naprzód, żeby je chować, żeby one były po prostu nad naszym szydełkiem, który będziemy tutaj wbijać. Już Wam pokazuję, jak to dokładnie wygląda. Czyli wbijam się tutaj. Te niteczki mam na górze. Przekładam. I tak przez cały czas. I słuchajcie, nasza sekwencja jest taka, że robimy dwa słupki w jedno, tutaj w tą dziureczkę, dwa słupki w kolejną dziureczkę i trzy słupki w kolejną. I potem znowu po dwa i trzy w jedno. Dwa w jedno, dwa razy i trzy. Więc tak, tutaj robimy jeszcze jeden słupek. Tutaj robimy w kolejne już oczko. Znowu dwa słupki. I w trzecie oczko kolejne robimy trzy słupki. I to jest nasza sekwencja, którą będziemy powtarzać. Czyli znowu w kolejne oczko robimy dwa słupki. Jeszcze kolejne oczko, znowu dwa, dwa słupki. I w kolejne oczko trzy słupki.
I to jest, słuchajcie, sekwencja, którą będziemy powtarzać do końca okrążenia, więc wrócę do Was, jak już będzie końcówka. Ok, tutaj jesteśmy przy końcówce naszego okrążenia. Zostało nam dosłownie jedno oczko i w to ostatnie oczko robię jeden słupek, bo tutaj mamy początek z naszego łańcuszka. No i tutaj będziemy sobie robić oczko ścisłe. I jak widać, już ta falbaneczka nam się pięknie robi. I teraz sobie zmieniamy znowu kolorek. Po prostu przekładam sobie, o, tutaj. I będziemy znów zaczynać od dwóch oczek łańcuszka, więc możemy sobie zrobić jeszcze jedno oczko. I tak, ja sobie tutaj obcinam tą zieloną. Robię znowu supełek. W sumie dwa. I teraz będziemy kontynuować i robimy dokładnie tą samą sekwencję, czyli znowu dwa słupki w najbliższe oczko, dwa słupki w kolejne oczko tutaj i trzy słupki w jeszcze kolejne oczko. I mamy naszą sekwencję, czyli robimy dokładnie to samo w kolejnym okrążeniu, tylko innym kolorem, także wrócę do Was pod koniec. Ok, i tutaj słuchajcie, też jesteśmy przy końcówce i ostatni słupek tutaj i robimy oczko ścisłe, o dokładnie tutaj, i zamykamy. I już mamy przepiękną falbankę, teraz tylko będziemy to wykańczać. I aby to zrobić, wrócimy sobie do naszej zielonej włóczki. Ok, i tutaj przerzucam już tylko raz. Obcinam różową, zawiązuję supełki dwa. Pamiętajcie, żeby nie robić tego jakoś super mocno. Ok.
I teraz całość będziemy sobie wykańczać po prostu półsłupkami, czyli już tutaj nic nie zwiększamy, tylko w każde oczko robimy półsłupek. I tak do samiutkiego końca okrążenia. Także wrócę do Was pod koniec. No i tutaj już jesteśmy na końcówce naszego okrążenia i robimy na koniec oczko ścisłe. I tutaj już spokojnie ucinamy naszą niteczkę. I tutaj w tym momencie będzie nam potrzebna igła, ponieważ potrzebujemy to zabezpieczyć. Nawlekam na igłę. I słuchajcie, ja zabezpieczam właśnie swoje robótki w taki sposób, że tak na początku przekładam sobie tutaj i teraz robię taką pętelkę, supełek. I robię to dwa razy. A, zaczepiło się. I zaciskam i gotowe. I teraz, żeby jeszcze ładnie tą niteczkę schować, o, przekładam ją właśnie tutaj. I teraz ucinam. I tak samo, słuchajcie, możecie zrobić z resztkami innymi. Ja tutaj utnę. Tutaj tu jest kilka takich właśnie wystających jeszcze niteczek, które były wszyte, ale nie do końca. No i gotowe. Nasza gumeczka zrobiona. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Oczywiście, jeżeli zrobicie z mojego tutorialu, to koniecznie mnie oznaczcie, bo jestem ciekawa Waszych połączeń kolorystycznych. No i co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki.